Książka stycznia, kategoria literaturoznawstwo. Zapraszamy na scenę przedstawiciela wydawnictwa.
Niestety nie ma, więc przechodzimy do następnego wydawnictwa. Wydawnictwo Weda. Ryszard Kapuściński, fotobiografia Macieja Sadowskiego. Książka czerwca, kategoria albumy. Zapraszamy na scenę pana prezesa Bogdana Gawrońskiego, pana Macieja Sadowskiego. Niezmiernie miło jest nam również zaprosić panią Alicję Kapuścińską.
Bardzo dziękuję. Gratuluję gratulacje pana wydawcy przede wszystkim. Się odważył. No ale mistrzu, to wiadomo, są najlepsze czasy. No, proszę. Panie Ryszardzie, czy można tylko? To jest druga książka z nazwiskiem pana Ryszarda.
No, ogromnie się cieszę, że w ogóle wyszła ta książka, no i że została na tyle doceniona, że dzisiaj dostaję nagrodę. Mój udział był minimalny, ja tylko pomogłam panu Maciejowi w wyborze zdjęć. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Ja już pocałowałem panią Alicję w policzek i to mi wystarczy. Bardzo państwu dziękuję.
Szanowni Państwo, chciałem zaprotestować. Bez pomocy, wsparcia pani Alicji Kapuścińskiej ta książka by nie powstała. Dziękuję bardzo również autorowi za cierpliwość w kontaktach z wydawnictwem. Dziękuję również naszym przedstawicielom wydawnictwa Weda znajdującymi się na sali. Bez zespołu ta książka też by nie powstała. Dziękuję bardzo.
Gratulujemy, dziękujemy bardzo. Bogdan Gawroński złożył samokrytykę wydawniczą tutaj. Ja rozumiem, że to nieczęsto jest na tej scenie, ale czasem się to powtarza. Dziękujemy jeszcze raz, gratulujemy.
Wydawnictwo W A M. Dlaczego wierzę? Benedykta szesnastego w przekładzie Agnieszki Marii Stefańskiej, książka marca, kategoria religia oraz powieść Niewierna Reyes Montfort w tłumaczeniu Zbigniewa Zawadzkiego. Książka maja, kategoria proza obca. Zapraszamy na scenę pana Piotra Rabciaka.
Gratuluję.
Ja chciałbym serdecznie podziękować jury za docenienie tego przesłania, które było zawarte w książce Dlaczego wierzę papieża Benedykta szesnastego. Ta książka była przygotowana na targi wydawców katolickich, a okazało się, że jednak papież złożył abdykację, musieliśmy się spieszyć z wydaniem. No ale cieszę się, że ona mogła się ukazać i że te rzeczy, które chciał nam Benedykt szesnasty przekazać, czytelnicy mogą poznać. Natomiast Niewierna to taka powieść, których na polskim rynku już pewnie trochę jest, bo można ich liczyć, o tej tematyce można ich liczyć w dziesiątkach, a nawet setkach, natomiast ta powieść jest trochę inna i myślę, że warto ją przeczytać. Jeszcze raz chciałbym podziękować za to, że jury doceniło te dwie nasze książki, publikacje. Dziękuję bardzo.
Wydawnictwo Wielka Litera. Obok Julii Eustachego Rylskiego. Książka maja, kategoria proza polska. Niestety nie ma z nami autora. Zapraszamy na scenę przedstawiciela wydawnictwa, panią Monikę Mielkę.
Ale panią Magdę Szyszczyńską również zapraszamy. Bardzo prosimy obie panie. Wręczam tutaj dyplom dla wydawcy, a tobie dam dla pana autora Eustachego Rylskiego. Także można zdjęcie, a jeszcze...
Pani fotografik będzie bohaterką porno, porno pokazuje swą cielesność.
Bardzo dziękujemy w imieniu wydawnictwa Wielka Litera, a przede wszystkim w imieniu naszego autora, pana Eustachego Rylskiego. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Wydawnictwo Wolters Kluwer. Spory o własność intelektualną pod redakcją Andrzeja Matlaka i Sybili Stanisławskiej-Kloc. Książka czerwca, kategoria prawo autorskie. Zapraszamy na scenę przedstawiciela wydawnictwa.
No tak to bywa z niszowymi wydawnictwami niestety, także bardzo mi przykro, ale przekażemy, przekażemy.
Żeby było śmieszniej, to jest, wiąza- to jest związana transakcja, ponieważ e, wydawnictwo Wolters Kluwer wydało również e, książkę Uporczywe upodobanie Jerzego Stelmacha.
Tak jest.
Była to książka lutego w kategorii książka, e, w kategorii Historia sztuki. Książka została wydana w koedycji z wydawnictwem Bosch.
Społeczny Instytut Wydawniczy Znak. Ostatnie rozdanie Wiesława Myśliwskiego. Książka września, kategoria proza polska. Oraz Sześć pięter luksusu Cezarego Łazarewicza. Książka września, kategoria reportaż. Zapraszamy serdecznie na scenę pana Wiesława Myśliwskiego, pana Cezarego Łazarewicza oraz pana Daniela Lisa.
Ja w zasadzie bym tylko zaproponował w odpowiedniej kolejności, rozumiem. W takim razie pogratuluję. Dobrze, dla pana, dla wydawnictwa, tak, dla pana Piotra, bardzo proszę. Dla pana, ale bardzo proszę panów tutaj na środek, dobrze? Fotografowie, bardzo proszę. Dziękujemy.